Program, a po kolejne informacje zapraszamy do WP News już jutro punktualnie o 11:50 i 16:50 w telewizji WP i na stronie wp.pl, gdzie możecie też Państwo na bieżąco sprawdzać, co dzieje się w Polsce i na świecie. Agnieszka Kopacz, dziękuję i do zobaczenia jutro.
Będziemy budować,
Mamy pieniądze, czas, do roboty.
projektować, urządzać.
Najpierw odnowimy basen.
Za chwilę w telewizji WP. Nowe życie starych domów. Licytacja
Raz, dwa, trzy, sprzedano.
i rywalizacja.
Trafiła kosa na kamień.
Sukces
Kiedy dobrze trafisz.
czy porażka.
Na co polujesz? Na ciebie.
Zarobią
Manę? Monet? Dawać mamonę.
czy wtopią?
Że co?
Co kryją magazyny?
Niefajne. A co to?
Premiera Wojny magazynowe Nowy Jork. Dzisiaj o 18:00 w telewizji WP.
Gdy ludzie wiedzą, że się zbliżam, starają się bardziej niż zwykle. To będzie hit.
Bezlitosny i ostry jak brzytwa.
Syf. Spróbuj.
Gordon Ramsay nie chodzi na kompromisy.
To wasz nocnik?
Zmienia wszystko
Rozpędziliście się? Nie zwalniajcie.
albo nic.
To moja kuchnia. Nie zasługujecie na tę pracę. Wstydźcie się.
Nowy sezon. Gordon Ramsay 24 godziny w piekle. Dzisiaj o 19:00 w telewizji WP. Tak śmiesznie jeszcze nie było. Przekonaj się o tym na własne oczy.
A co to takiego?
Premiera. Najśmieszniejsze filmiki świata. Dwa odcinki. Dzisiaj o 20:00 w telewizji WP.